Cześć, oglądałam ostatnio film Nieskończoność. Jest to film z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i kilka scen w tym filmie dało mi troszkę do myślenia. Dlatego postanowiłam, że się dzisiaj z Tobą tym podzielę. Na pierwszy rzut oka ten film wydał mi się banalny, bo na początku jak go obejrzałam, to w ogóle nie było takiego efektu wow, jak to w przypadku filmu Matrix cztery czy też filmu Lucy. I mimo że miałam wrażenie, że ten film bardzo mocno nawiązuje do Matrixa czwórki i tak naprawdę nie odkrywa przede mną nic nowego, to jednak okazało się, że jak odtworzyłam kilka scen ponownie, no to moje myślenie jednak się zmieniło. A właściwie nie tyle, co zmieniło się moje myślenie, co fakt, że ten film przypomniał mi pewne rzeczy, o których wiedziałam od dziecka, a o których zapomniałam. W tym filmie pokazane są trzy inkarnacje, między innymi trzy inkarnacje jednej pary bliźniaczych płomieni. Ale pomijając fabułę, którą jeżeli jeszcze nie znasz, to może poznasz, może będziesz miał ochotę obejrzeć, to to, co mi przypomniał ten film, to takie poczucie moje od dziecka, że jest jakiś wyższy cel naszej inkarnacji, że jest coś, co jest ponad nami. Takie spojrzenie na wszystko z dużym dystansem, tak jakby z lotu ptaka, tak jakby z perspektywy wyższej świadomości, z perspektywy wielu, wielu inkarnacji, z perspektywy wszechświata, który jest ogromny, a my jesteśmy tylko taką, wydaje nam się, małą kuleczką. Natomiast to, co najważniejsze mi przypomniał ten film, to moje podejście do relacji. Ja pamiętam, że od dziecka gdzieś czułam, że jest ten mężczyzna dla mnie. Gdzieś to w sercu po prostu głęboko jakbym miała zakodowane i nawet nie wiem tak do końca, jak to wytłumaczyć. Przypomniało mi się moje takie zaufanie do jakby takiego wyższego planu dla mnie, dla tego mężczyzny. Takie poczucie, że ta osoba wcześniej czy później i tak się pojawi w moim życiu. I takie poczucie niegodzenia się na, na coś innego, na coś mniej. Ten film przypomniał mi to, co ja kiedyś czułam jako dziecko, które już wtedy miało swój bliźniaczy płomień, że przecież jest coś ponad tym, jest coś ponad tą inkarnacją i tym życiem. Że jest coś ponad naszymi ograniczeniami, że tak naprawdę te ograniczenia nie istnieją. One są wyłącznie w naszej głowie. To, że one się materializują na zewnątrz, tak naprawdę jest materializacja naszych myśli. Natomiast ta nieskończoność jest w nas, w nas i w naszym bliźniaczym płomieniu. I pewnie w głębi serca od zawsze to czuliśmy. My od dziecka gdzieś to wiedzieliśmy, mając swój bliźniaczy płomień, tylko potem przykryliśmy to różnymi warstwami iluzji. A bardzo fajnie pokazuje to ten film, że spotykają się bliźniacze płomienie w kolejnej inkarnacji i one się rozpoznają, one już po prostu wiedzą. Dlaczego zatem my nie ufamy w tej inkarnacji swoim odczuciom? Dlaczego brak nam zaufania?